Cześć, witamy Was z M W C, gdzie Alcatel zaprezentował dzisiaj kilka nowych smartfonów i właśnie dzisiaj przyjrzymy się tym nowościom. Zaczynamy sobie od Alcatela A trzy, budżetowa propozycja tego producenta, ekran pięć cali H D, półtora giga ramu oraz szesnaście giga wbudowanej pamięci, bateria dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt miliamperogodzin, Android sześć zero, czytnik linii papilarnych z tyłu, niestety plastikowa obudowa świecąca, obawiam się, że będzie rysowała się niezmiernie, trzynastomegapikselowy aparat, pojedyncza dioda doświetlająca, A trzy X L, czyli większa wersja poprzednika. Mamy tutaj sześciocalowy ekran, też H D, więc znowu propozycja budżetowa, trzy giga ramu, czterordzeniowy procesor. Znowu mamy plastik, tym razem bardziej chropowaty, więc nie będzie się tak łatwo rysował. Czytnik linii papilarnych. U pięć, czyli całkowity low cost ze strony Alcatela, jeden giga ramu, czterordzeniowy procesor, Android sześć zero, osiem gigabajtów pamięci wbudowanej, pięć megapikseli, jeśli chodzi o aparat, ekran pięciocalowy, prezentuje się całkiem przyzwoicie, fajny tył, w sumie najgorszy tył z tej całej trójki to miał właśnie A trzy, bo jest po prostu błyszczący, który będzie się rysował. Ten jest chropowaty, z taką fajną fakturką, która będzie fajnie maskowała rysy. Nie ma tutaj czytnika linii papilarnych, podstawowy aparat. Hybryda ze strony Alcatela, następca plusa dziesiątki, czyli plus dwanaście. Mamy tutaj pełnego Windowsa dziesięć, co jest akurat dużą zaletą. jedenaście przecinek sześć cala ekran, matryca Full H D, więc mamy tutaj do czynienia z całkiem niezłą jakością. Do tego czytnik linii papilarnych, co jest całkiem przyzwoite w hybrydach. U S B typu A oraz C, więc to jest całkiem fajne. Jeśli chodzi o działanie, mamy tutaj Celerona N trzy trzy pięć zero. Tył jest plastikowy, imituje szczotkowane aluminium. Mamy tutaj logo Alcatela. Mamy tutaj także port na L T E, kategoria czwarta. Możemy sobie tutaj wrzucić kartę SIM i korzystać z wbudowanego modemu. Ciekawą alternatywą, która uderza do osób młodych, jest wersja A pięć L E D, która w rytm muzyki ma no tutaj imitację różnych kolorów na tyle. Niestety telefon jest tak zamocowany, że nie jesteśmy w stanie zobaczyć z przodu. Natomiast no, tutaj z tyłu rzeczywiście imitacja tych kolorów wygląda całkiem przyzwoicie. Jeśli chodzi o specyfikację, dwa giga ramu, szesnaście giga wbudowanej pamięci, ekran pięć przecinek dwa cala, no i to ciekawe podświetlenie. Jak tylko uda mi się go dorwać do testów, myślę, że to będzie pierwszy telefon, który przetestujemy z tych nowości, który zostanie u nas w redakcji na co najmniej dwa tygodnie, żebyśmy mogli sprawdzić jego działanie. Przechodzimy teraz do chyba najciekawszej nowości zaprezentowanej na stoisku Alcatela, czyli Idol cztery Pro. Telefon, który ma Windowsa dziesięć, tak jak w Lumii dziewięćset pięćdziesiąt, mamy możliwość podłączenia tego telefonu do specjalnej płytki i korzystania z funkcji Windows Continuum. No jest to ciekawa wersja tego telefonu, który debiutuje w tej chwili na rynku europejskim. Mamy tutaj czytnik linii papilarnych oraz Snapdragona osiemset dwadzieścia, co było tylko i wyłącznie dostępne kiedyś w Idolu cztery, na przeznaczonym na rynek amerykański. Do tego aparat dwadzieścia jeden megapikseli, oczywiście współpraca z J B L-em. No i telefon zapowiada się całkiem obiecująco. Pytanie, czy Windows w tych czasach jest dobrym, dobrą decyzją, czy nie za bardzo nie stłumi możliwości tego telefonu, no ale to przekonamy się w późniejszych testach. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję Wam za oglądanie tej relacji, natomiast zaproszę jeszcze na koniec Arka, który Jest pasjonatem marki Alcatel i powie Wam trochę o nowościach produktowych oraz porówna je do starszych produktów, które były już dostępne na naszym rynku. Także ja uciekam i oddaję głos Arkowi.
Cześć, witam, Asek z tej strony. Parę słów na temat e, dzisiejszych premier. Dwie najciekawsze rzeczy to Idol cztery Pro, to jest odpowiednik e, Idola cztery S e, wersji amerykańskiej. Tutaj cztery Pro jest e, z Windowsem dziesięć. Działa również w trybie Continuum, więc e, ciekawe rozwiązanie, chociaż mam pewne wątpliwości, czy to dobrze się sprawdzi na rynkach europejskich. Do tego nowa hybryda Alcatel Plus dwanaście, e, trochę lepsza od Plus dziesięć, e, która już jakiś czas znajduje się również na naszym rynku. E, mamy tam mocniejszy procesor, oczywiście większy ekran, e, do tego e, porty U S B C, U S B C A e, i znaczna poprawa rozwiązania modemu L T E, bo w dwunastce znajduje się normalnie w tablecie, a nie tak jak w dziesiątce w klawiaturze. To i by było na tyle. Dzięki za uwagę. Widzimy się w następnych materiałach.